Mi się przełączył.
Nie działa mi, znaczy tak mi działa, a tak mi nie działa. Dlaczego?
Głowę obróć. Ty musisz zadziałać.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, coraz bardziej wiosennie. Przed Wami Pojechani, czyli
Seba Piekarz jak zawsze i jak zawsze.
Paweł Olszowik.
Siemaneczko.
Dzień dobry. Dzisiaj zebraliśmy się tutaj po to, aby porozmawiać o autostradach i drogach ekspresowych.
Każdy z nas uwielbia po nich jeździć, uwielbia jeździć szybko i uwielbia jeździć czasami nieprzepisowo.
Ja nie, ja przepisowo zawsze.
Tak, ja lubię połamać trochę przepisów.
Tak?
Aha.
Aha, to ja nie.
Niemniej jednak tak czy siak chcielibyśmy, żebyście byli świadomi tego, co się dzieje na drogach ekspresowych i na autostradach. Jak zapomnieliście albo jak czegoś nie wiedzieliście, to żebyście sobie to przypomnieli albo się nauczyli, co, jak należy robić i czego nie należy robić, co chyba ważniejsze na autostradach.
Mhm. Mhm. Nie chodzi tylko o podstawę prawną, ale o taki lekki savoir vivre, żeby nam się wszystkim żyło lepiej i fajniej i płynniej przede wszystkim, więc może zacznijmy w ogóle od podstaw, bardzo podstaw.
Si. No.
Po pierwsze zobacz proszę na podgląd, czy nam tutaj nie zapewnia to słońce za bardzo. Zacznijmy więc od takich podstaw, podstaw, podstaw. Jakimi prędkościami tutaj będziemy operowali? Bo wiadomo, jak chodzi o autostradę, to jest to ta najwyższa prędkość, prawda?
Matko boska. Tak, 140 km na godzinę, ale później im dalej się idzie, tym bardziej spierdolone jest to nasze prawo i tym bardziej pogmatwane jest to wszystko.
Mhm. Dziwne, dziwne. Myślę, że tego słowa się trzymamy dziwne, bo słowo spierdolone jest słowem wulgarnym i należy użyć cenzury.
Dziwne. Ale jest jak najbardziej adekwatnym w tym momencie.
Tak. Chodzi o to, że rozróżnia się różne typy tych dróg ekspresowych i do każdego innego typu jest przypisana inna maksymalna prędkość i może gdzieś tam kiedyś miało to jakiś sens, ale dzisiaj no, przydałaby się jakaś taka unifikacja tego wszystkiego. Pamiętanie tych wszystkich dopuszczonych prędkości, no to chyba tylko panowie z drogówki pamiętają i wypytują tych, którzy...
To na pewno, pewnie mają jakąś ściągawkę taką, wiesz, tutaj.
No nie no, oczywiście to mają też zawsze podstawę prawną, ale to chyba właśnie o to chodzi, żeby doić kierowców naszych biednych, kochanych, ale może właśnie przytoczysz te...
W każdym razie szybki taki brief. Na drodze ekspresowej dwujezdniowej można jechać maksymalnie z prędkością 120 km na godzinę.
Mhm.
Natomiast na drodze jednojezdniowej można jechać tylko z prędkością 100 km na godzinę.
I to wydawałoby się, że jeszcze gdzieś tam okej, ale nie, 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 komplikujemy jeszcze bardziej, bo tutaj rozróżniamy kolejne typy dróg ekspresowych. Bo jeżeli mówimy o drodze dwujezdniowej, dwukierunkowych, o dwóch pasach ruchu, to tu jest dalej stówka, ale jeżeli mówimy o drodze jednopasmowej, dwukierunkowej, to już jest 90 km na godzinę. Jak ludzie mają to zapamiętać?
Niech jadą stówkę, to mniej więcej się mieści w takiej średniej arytmetycznej. Jest 10 więcej niż powinni, więc się mieści w tych widełkach. No.
No ale jaka to jest różnica, te 90 a 100, naprawdę nie wiem, te 10 tutaj robi aż tak ogromną?
Bo to rośnie, rośnie wykładniczo.
A, bo to rośnie jak pan płaci. Dobra, ale zakładając, że wiemy już gdzie się znajdujemy i trzymamy się autostrady. Zakładamy, że włączamy się na autostradzie. No i teraz tak, Bardzo ważna, istotna sprawa. Mamy ten pas, który jest pasem tak zwanym rozbiegowym. I wiele osób jakby uważa, że z niego trzeba jak najszybciej spierdalać, że tam po prostu trzeba...
Bo to jest, wiesz, jak piłka parzy, to jest pas parzy.
Jezus Maria, tak, że po prostu stamtąd muszę od razu uciekać.
To jest obciach, to jest obciach.
Nie! To wcale nie działa w ten sposób. Ten pas rozpędowy jest po to, żebyś ty nabrał tej prędkości. Nie każdy jeździ samochodem, który po jednej sekundzie będzie miał 100 km na godzinę. To absolutnie tak nie działa, więc nabierz tej prędkości, która pozwoli ci się bezpiecznie i płynnie w tę autostradę włączyć, bo te pasy rozbiegowe, jak sobie sam zauważysz, no to one są naprawdę długie, więc bez problemu. Rozpędź się, sprawdź, czy jest wolne, włączasz się płynnie, ciach. Nie ma nic gorszego niż to, kiedy jedziesz prawym pasem, nawet te przepisowe 140 i nagle ci się włącza jakiś zawali droga, jedzie 50, no bo on dopiero sobie nabiera tej prędkości. No to po to masz ten pas rozpędowy, żeby tą prędkość nabrać i bezpiecznie włączyć się w ten ruch płynnie, nie stwarzając zagrożenia. I tak samo, jeżeli jedziesz tym prawym pasem i widzisz, że ktoś chce się na tę autostradę włączyć, to zjedź sobie na lewy, przepuść tę osobę, niech on sobie płynnie tam myknie, pyknie, no bo to wtedy jakby wiadomo, lepiej człowiek się czuje, jak widzi, że nie musi się tu ścigać jeszcze z jakimś samochodem, tylko myk, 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 wszystko to działa.
Tak, bo to jest wtedy taka gra po prostu odległości. Tu widzisz w lusterku, że ty jedziesz po tym prawym, tam widzisz, że już mi się kończy ten pas dojazdowy, co ja mam zrobić?
Tak. I teraz właśnie rozkmina, czy on zwolni i mnie przepuści, czy ja mam poczekać i ja mam zwolnić?
Czy ja mam przyspieszyć? No może ja mam zwolnić? Tak, może wyrzucić teściową, bo za duży balast, albo na ręcznym.
No, Jezus, może tak, ciach, ciach. Nie twórzmy problemów, rozwiązujmy je po prostu. Widzisz, że ktoś chce się włączyć, masz wolne z lewej, zjedź na chwilę na lewy, on się włączy bez problemu, ciach, jedziecie wszyscy dalej, nie ma problemu.
Dokładnie. Problem solved. A propos pasów w takim razie, bo jest też pas lewy na autostradzie.
Proszę. Mhm. No jest.
Jest. I jak nim jedziesz, to go nie blokuj. Po prostu jeśli nie lubisz prędkości, boisz się jeździć tą prędkością, albo po prostu zwykle twoje auto nie jest w stanie jechać te 140 dopuszczalne, a ktoś z tyłu za tobą może, chce, potrafi, to dajmy mu szansę, zjedźmy z tego lewego pasa na prawy, dajmy się wyprzedzić. To bardzo umila i upłynnia.
I wręcz powinno być obowiązkowe. Ktoś kiedyś ładnie powiedział, że ten lewy pas na autostradzie jest niczym toaleta. Powinieneś tam wejść tylko na ten moment, kiedy musisz coś załatwić i z niego szybko wyjść. Nie ma sensu tam siedzieć godzinami, bo to szkodliwe jest. Chodzi o to, że lewy pas jest do wyprzedzania i tyle.
Tak, no o to chodzi, no. No tak, mówiliśmy o ziomku, który jedzie wolniej niż inny ziomek, ale teraz ziomek, który jedzie szybciej niż inny ziomek i chce go wyprzedzić, też błagam, nie jedźmy sobie tuż przy zderzaku.
Mhm. Mhm.
To są duże prędkości, więc też droga hamowania jest dużo większa.
Mhm.
Nie ma co stwarzać takich niebezpiecznych sytuacji, kiedy w ogóle nie potrzeba. Nie ma co szarżować, nie ma co gazować, używać świateł, nie wiem, rzucać w niego papierosami.
Czasem tego światła użyć trzeba, ale też nie w momencie, jak już podjedziesz mu na centymetr pod zderzak.
Bo to światło nawet nie będzie mogło dojść do jego lusterka.
Jak widzisz, że ktoś ci ten pas blokuje już z dalsza, zachowaj dalej tę odległość, zwolnij, ewentualnie mu lekko mrygnij, jeżeli on dalej się nie obudził, bo może być tak, że po prostu nie popatrzył w lusterka. I właśnie o tych lusterkach też chcieliśmy Wam powiedzieć, że tych lusterek używać należy bardzo często na autostradzie, bo nigdy nie wiesz, kiedy się coś zacznie zbliżać do ciebie z tyłu. Nie powoduj, że ten ktoś z tyłu będzie musiał zwalniać. Widzisz z daleka, że ktoś jedzie szybciej niż ty, jesteś w stanie to wyczuć, Więc skręcasz sobie na prawy, dajesz się wyprzedzić, wszystko jest ok.
Tak a propos wyprzedzania jeszcze, bardzo dużo tirów jeździ po autostradach.
No. O, tak.
Wyprzedzić takiego tira nie jest problem, jeśli chodzi o prędkość. Problem się robi podczas samego tego manewru, kiedy ten tir wytwarza duży pęd powietrza.
Mhm.
Czuć, że ten samochód jednak drga troszkę jest.
Się jakoś buja.
No właśnie tak. Dwie ręce na kierownicy.
Tak, żeby...
Proste, żeby wam nie uciekła, bo prędkości, jak już będziemy powtarzać i powtarzaliśmy, są duże i trzeba mieć pełną kontrolę nad samochodem, zwłaszcza przy dużych prędkościach.
Mhm. Mhm. Zdarza się czasami taka sytuacja, że na autostradzie jest jakiś wypadek, remonty, cokolwiek, no coś, co powoduje, że ten ruch nie jest płynny, tylko nagle trzeba zwolnić do bardzo niskiej prędkości albo wręcz stanąć. I ty, widząc, że taka sytuacja już ma miejsce, wiadomo, zwalniasz, ale daj też znać kolejnym ludziom za tobą. W jaki sposób dać im znać? Nie musisz wychodzić i im o tym mówić werbalnie, wystarczy nacisnąć sobie, o, światełka awaryjne i wszystko jest jasne. Jeżeli on widzi, że ty masz włączone światła awaryjne, będzie widział, że jakąś taką szczególną ostrożność zachować trzeba i wszyscy w jakiś tam sposób bezpiecznie się do tego utrudnienia doczołgacie i je szybko, mam nadzieję, wyminiecie.
Awaryjne mamy obgadane, więc teraz warto też pamiętać o tym, żeby używać kierunkowskazów w ogóle, ale na autostradzie, na drogach ekspresowego ruchu tak szczególnie, ponieważ jak już mówiłem 3 razy, ale ja się dzisiaj będę powtarzał strasznie, to są duże prędkości, dlatego duża szansa na to, że ktoś jadący za tobą może nie zdążyć zareagować na twój manewr, jeśli go wcześniej nie ostrzegłeś, używając tych kierunkowskazów, więc używajcie kierunkowskazów.
Szczególnie tak.
Ale też wystrzegajmy się gwałtownych manewrów typu o kurwa, zjazd!
Tak.
Tego się wystrzegajmy. Oprócz tego, że to jest bardzo niebezpieczne, to jeszcze grożą nam sankcje prawne i mandatowe.
Załóżmy, że nie użyłeś tego kierunkowskazu i wykonałeś gwałtowny manewr, który zmusił kogoś do przyhamowania. No to teraz tak, policja może to uznać jako wymuszenie pierwszeństwa i nałożyć na ciebie mandat karny. A jeśli taki człowiek pod wpływem twojego manewru będzie musiał się zatrzymać, to to już może być interpretowane jako spowodowanie zagrożenia, za co już grozi mandat 500 zł, 6 punktów karnych albo jeszcze większe sankcje. Możecie mieć duże problemy za takie akcje, więc nie czyńcie tego, nie róbcie tego. Jeżeli musicie zmienić pas, zjechać, wykonać jakiś manewr, najpierw sygnalizujemy, sprawdzamy lusterka, wykonujemy manewr, odbijamy kierunkowskaz, wszyscy są zadowoleni. Nie robimy tego na następną chwilę, nie wdupcamy się ludziom przed zderzaki. No nie.
Wielu z Was zapewne doświadczyło czegoś takiego, że jak już się zjeżdża z autostrady, jedziesz normalną drogą, jedziesz te 70 przepisowe, to wydaje ci się, że tak naprawdę stoisz albo jedziesz 20 km na godzinę. I to zostało w ogóle naukowo nazwane, to jest syndrom autostradowy.
Mhm.
Mózg po prostu został przyzwyczajony przez długi okres czasu do pewnej prędkości i później na tej podstawie analizuje kolejną prędkość. Jeśli jechałeś 140, nagle jedziesz 70, no to wydaje ci się...
Coś jest nie tak, nie? Wtedy.
Tak, to wtedy mózg odbiera, kurwa, jak ja się teraz toczę. Czemu ja się tak toczę?
No i automatycznie, nieświadomie dociskamy ten gaz, więc trzeba uważać właśnie zjeżdżając z autostrady.
Właśnie tak podświadomie dociskamy ten gaz. Bądźmy świadomi tego i miejmy się na baczności, bo bardzo łatwo można ulec właśnie takim złudnym kombinacjom naszego mózgu.
Rzecz, która powinna być totalnie podstawowa, ale chyba jednak warto zaznaczyć po raz kolejny, na autostradzie się nie zatrzymujemy.
Jeżeli jest taka potrzeba, jest jakaś awaria, cokolwiek, bo to tylko w takim wypadku może się zatrzymać, to na tym pasie awaryjnym, który do tego celu jest stworzony, nie zostawiamy samochodu przy lewej krawędzi, broń Boże, nigdy, ani na prawym pasie. Jeżeli samochód pozostawiony w taki sposób przyczyni się do spowodowania wypadku, możecie iść nawet do więzienia, moi drodzy. Tak, i ja sobie tego z palca nie wyssałem, ani tutaj redaktor Sebastian, tak jest zapisane w prawie, więc tego czynić nie należy. Jeżeli już naprawdę koniecznie coś się zdupcyło do tego stopnia, że musicie się zatrzymać, robicie to na pasie awaryjnym, wystawiacie trójkąt, zakładacie kamizelkę, nie chodzicie po terenie tej autostrady, najlepiej przejść za barierki i tam oczekiwać na pomoc.
Ważna informacja, jeśli są drzwi w panelach dźwiękochłonnych, to można je otworzyć tylko od strony autostrady. Od drugiej strony już się ich otworzyć nie da. Także jak to jest one way in, no way out.
Czyli nie da się wyjść i wrócić do samochodu. One way ticket tak zwany, więc
One way ticket. Ostatnia taka nasza porada, na co zwracać uwagę ogólnie na wszystkich drogach, ale szczególnie na drogach ekspresowych i autostradach, to jest tak zwany korytarz życia.
arcyistotna, bardzo ważna sprawa.
Bardzo, ponieważ ratuje życie, bo w wielu przypadkach sekundy decydują o tym, czy ktoś umiera, czy żyje. Jeśli widzimy, że jest korek, nie ma możliwości przejazdu, przesuńmy się do krawędzi jednej czy to drugiej strony jezdni, tak aby w środku właśnie utworzył się tak zwany korytarz życia do przejazdu karetki, tudzież straży pożarnej.
Mhm, tak, bo to jest bardzo istotne i nikomu nie życzymy, żeby wam taki korytarz życia był potrzebny, ale uwierzcie, że no naprawdę jest to istotna sprawa, więc tak czynić należy.
Właśnie. Życzymy Wam, że jeśli będzie potrzebny, żeby on był.
Tak, no. Dobrze, tak się zrobiło poważnie, ale może wróćmy do weselszego nastroju, bo wesoła wiadomość jest taka, że odcinek się kończy.
No.
Chciałem wam bardzo podziękować, ty rozumiem też, że ogólnie chcielibyśmy wam bardzo podziękować za to, że byliście z nami dzisiaj.
Tak, ja też dziękuję.
Mam szczerą nadzieję, że czegoś się nauczyliście, no i że będziecie też za tydzień, w przyszłą środę, tradycyjnie o 18:00. Tradycyjnie gdzie?
Tradycyjnie na pojechani.tv.
Na razie, elo, hej!
Ciao.